Chciałam Ci dzisiaj przypomnieć, że kiedy spada Ci poczucie wartości, kiedy myślisz, że nie jesteś ani taka, ani taki wystarczający, tak? Nawet nie wiesz, ile osób zazdrości Ci, jaką jesteś osobą i co masz. To jest tak, że niektórzy mają dzieci, a inni ich nie mają. Może masz lepszą pracę od innych, ładniejsze mieszkanie lub dom, samochód. Może częściej jeździsz na wakacje. Może masz lepszą figurę, większe mięśnie. A to, że to poczucie wartości spada, oznacza, że samemu, samej go budowałaś, budujesz. I że to nie było tak, że od dzieciństwa ktoś cię wspierał, ktoś cię rozumiał. Stąd są takie góry i doliny. A tam na świecie jest tyle ludzi, którzy myślą, jaką jesteś wyjątkową osobą. Tylko ty tego nie widzisz. Bo akurat dzisiaj jest ci ciężko. Bo akurat dzisiaj jest ci smutno. Bo akurat dzisiaj czujesz się samotny, samotna. Wszystko z tobą w porządku. Jesteś super osobą. Nie zapominaj o tym. A gorsze dni przejdą. Po prostu. Po prostu miną.